No dobra, wariacie, posłuchaj, chcę takiego kebaba 30-centymetrowego, chcę takiego potwora ogromnego, chcę, żeby mi wypełnił moje usta. Kręć tego kebaba, Mietek, szybko!
Sharikan! Sharikan!
Co? Co się stało?
Sharikan! Słuchaj, jest problem, jest awaria, jest totalna awaria!
Znowu ubikację zapcha...
Nie, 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 no nie, tym razem nie.
A, okej.
Freddy do mnie dzwoni i powiedział, że animatroniki kosmiczne przybyły na Ziemię i musimy je wysłać w kosmos.
Co? Ale to Skibidi Toilet FNAF przyleciał do nas? O nie, Gregory, musimy ich powstrzymać! Pewnie chcą mi ukraść mojego kebaba, którego właśnie sobie zamówiłem. Pewnie się dowiedzieli, że miałem pieniądze z naszych socjali. <gasps> Chcą mnie ukraść! Mietek, chowaj tego kebaba! Wrócę tu później po niego. Muszę iść zniszczyć wioskę animatroników. Dobra, Gregory, jakie masz informacje wywiadowcze na temat tej wioski?
Słuchaj, na Twitterze napisali, że na 20 tysiącach metrów na łące jest rakieta. I jak ją odpalimy, to uratujemy świat.
O Boże, musimy cię wystrzelić w kosmos w takim razie. Dobra, Gregory, jestem za tym. To jest poświęcenie, na które jestem gotowy. Wysyłamy cię na Marsa.
Czekaj, co?
No tak! No Elon Musk właśnie do mnie napisał na Twitterze. Musimy wystrzelić Gregory'ego, aby powstrzymać inwazję kosmitów. Jak go zobaczą w kosmosie, to odpuszczą. Tak napisał.
Na Twitterze też napisali, że potrzebujemy Meteorgana.
To kup. <laughs> No dobrze, to jest poświęcenie, na które muszę <laughs> wydać pieniądze. Ale wygląda fajnie. Ale nie, to nie jest Meteorgan, to jest M.A. Destructor. Dupo Destruktor, co? Czyli jeżeli to jest Dupo Destroyer 3000, to oznacza, że będzie potężnie i dobrze działał na animatroniki. Już go wyposażam w takim razie. I żebyś mnie lepiej nie denerwował, bo kiedyś do ciebie nim strzelę i wtedy ci dupsko rozerwie, rozumiesz to?
<laughs> Nie, nie, moje dupsko to czarna dziura.
A, to też mam zabrać ze sobą? Co chwilę wprowadzają mnie w błąd. Ja kupuję czarną dziurę, myślę, że to będzie fajne, okazuje się, że to badziewie jest, a potem za tydzień wprowadzają coś jeszcze lepszego w tej samej cenie.
<laughs> Będzie też badziewne.
Nie. O nie! To ma być M-As Destruction, tak jak jest tu napisane. Jak nie będzie, to ja będę... Naprawdę. Piszę do nich o zwrot pieniędzy. Chcę poczuć tą masową destrukcję mojego od... Co? Czekaj, ja to muszę wyciągnąć, ja muszę zobaczyć, ile to ma w ogóle naboi, czy to w ogóle ma naboje. Ma 3!
O!
Dobra. M-E-T Organ pisze. Czyli co, strzelamy tym? Gdzieś?
Ale tylko 3?
Nie, ma 3 i 9 jeszcze ma w zanadrzu. To ja bym...
O, no to idźmy na przeciwników najpierw.
No dobrze, dobrze, matko. Mamy ten samochód, który kiedyś kupiliśmy. Powrót do przeszłości, przyszłości, jak zwał, tak zwał. Teraz powracamy na Podlasie z powrotem. Zabieramy coś ze sobą, nie? Jakieś banany, inne rzeczy. Musimy przejechać aż 20 tysięcy metrów, bo na 20 tysiącach metrów znajduje się stacja kosmiczna Elona Muska.
Czy ja to jabłko wsadziłem? Ej! Co jest? Ten samochód zeżarł mi jabłko! Ej, wróciło mi tutaj, no co to jest?
To jest magiczne jabłko!
No tak, przyklejam je tutaj do tego i za każdym razem wraca mi z powrotem. No nie, ja je zjem zaraz. Ono tu podskakuje na tym krześle, na tym stoliku.
Złapiemy jakiegoś, wiesz, pit stopa czy coś i tam zjemy.
Ej, to jabłko jest opętane przez jakieś duchy. Ono sobie żyje swoim własnym życiem tutaj w tym pomieszczeniu. Dobra, no, stój! Ej, ono jest przyczepione do tego samochodu.
No, stoję!
Jak jeździsz samochodem, to ono jeździ, tylko jest tutaj.
Czyli dlatego nie mogę jechać!
Dobra, stój! Zjem je! Czekaj, Gregory.
Stoję! Cofam, cofam!
No przecież cię pieprznę zaraz, no.
No to powiedz, co mam zrobić!
Już zeżarłem to jabłko. To co, jedziemy, tak?
Lecimy! Sharikan, ten samochód jednak jest do...
<laughs> Nie, wiesz co jest do dupy moja nowa broń? Moja jest MDA's Destruction. <laughs>
O!
Rozmiar medium, o to chodzi chyba z tą M-ką na początku. <laughs> Ale powiem tak, on jest tak ogromny, że jeżeli to jest medium, to ja nie chciałbym widzieć wersji XL. Naprawdę nie chciałbym widzieć.
Słuchaj, tu jest stacja benzynowa, więc możemy sprawdzić M.A.
No. O! Okej.
Destroyera.
Okej, to brzmi jak dobry plan. MAS Destroyer. <laughs> Let's go. Okej, chwytamy. O, to się ładuje. Pa, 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 pa. Widzisz, jak się kręci?
Patrzę!
Kręci się?
Nie.
<laughs> Ja myślałem, że z nieba jakiś meteor będzie spadał.
Strzel, strzel we mnie! Strzel!
Okej. <laughs>
O! Nic.
To jest broń daj kamienia.
Ładuj! Ładuj, biorę tu!
No.
<laughs>
No jaja sobie robisz ze mnie.
Cel! <laughs> Cel stoi!
A co jest? Zabiło go?
Ma krzywą mordę, to nie wiem.
<laughs> Halo? <laughs> On umarł. Umarł z wrażenia, dostał.
No i teraz nie wiem, czy jest dobry, czy nie to.
Ej. Ja myślę, że on dalej jest do dupy. <laughs> Ej, wiesz, że zaczęły spadać wielkie kostki z nieba? Lodu?
No właśnie widzę.
Tego wcześniej nie było. Ej, takie kostki jak z Minecrafta, ale co? <gasps> To Minecraft na modach jest! To cały czas był Minecraft na modach.
Sharikan Minecraft lepiej wygląda.
No, to prawda. <laughs>
Dobrze, chcesz teraz być łyżworolką?
Tak, chcę sobie pojeździć tym super wypierdzianym samochodem, a później dam ci strzelić tym wypierdzianym...
Nie ma jedzenia tam.
Jak to nie ma jedzenia? Jak to... Co to za stacja benzynowa? No nic nie ma, jest tylko kołek. Wow, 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 jak on strzela, jak się nim startuje. Ty pa, ktoś tu stoi. <laughs>
O, a tam chyba nie, nie wiem.
A nie potrzebujemy żadnego kodu do tej stacji tej, do tej, wiesz czego tam?
W sumie to może cofnijmy się, <laughs> jeśli tam jest.
Ej, no teraz mi mówisz ten sam...
No ale ja nie, bo ja nie wiem. Freddy mi nie powiedział takich rzeczy.
No to trzeba było się go zapytać.
Dobra, nie rozpędzaj się! Patrz na drogę, czy jest kartka.
A to jego?
A tu na kartce? A to nie jego trzeba załatwić najpierw? Tu jakiś chłopek stoi.
No dobra, to załatwmy tamtego.
A po prawej jest jakiś... Ej, Bomboman!
O, ma bombę!
Strzelaj, Gregory!
Sharikan, uciekaj, nie mam czym!
<laughs> Wysadził się!
Tak, kartka wyskoczyła.
O, dobra, pakuj ją. Załaduj ją do plecaczka. Może się nam przyda.
Chyba jej się do plecaczka nie da. 1, 2, 0, 2.
To napisz na czacie sobie. <laughs> Nie! Naprawdę? No ten samochód to mi...
No jedź prosto!
<laughs> Zamknij się, bo cię wysadzę w tej elektrowni.
Chcesz przetestować swój gigakamień 5000 na bosie?
On się, tak. On się gigakamień powinien nazywać, rację. A, że tu, na tym. W sumie?
A już za późno, na kolejnym.
Ale tu chyba jest gajowy.
Ale farma tu jest! Tak, tu jest farmer.
Ale tu za dużo jest potworków. Nie zdążę tymi kamieniami strzelać. Rolnik wkurzony to rolnik niezniszczalny, pamiętaj.
Rolnik szuka żony.
<laughs> Zgłoś się do tego programu.
Ale jestem chłopcem.
No to powiedz, że będziesz mógł ciągnąć pług.
Co, bezdomny szuka żony? No to się nie liczy. Sierota szuka żony? Sierota szuka matki.
Rolnik... Gregory szuka rodziców. <laughs> Nowy program na TVN.
Ty, co to jest?
Co, gdzie, co? Tu?
No tu po prawo.
No stój, łatwo ci powiedzieć, ja próbuję w prawo skręcić, on mi w lewo jedzie.
Ty, tego nie było.
Jezus Maria, nie jadę już więcej tym samochodem, wiesz? Mam to w dupie.
<laughs>
Okej, idziemy tu. O, to są jakieś stare Ty, no tu chyba jakiś złom jest. Co tu jest napisane? To jest złomowisko, tylko je przestawili chyba w inne miejsce teraz.
Ale tu nie było tak dużego złomowiska.
No, się rozwijają teraz.
Ej, możemy wymienić sobie inne auto?
Wydaje mi się, że każde tutaj z lewej strony to byłoby lepsze po prostu.
Ty, pa, tu jest pan. To mój nowy ojciec.
Co ten pan... <laughs> Może... Candy Kate. Oh, hello there! 3 of my golf clubs.
Och.
On jakieś kulki chyba te do golfa potrzebuje.
To jest pole golfowe?
<laughs> No na Podlasiu pole golfowe jest, na złomowisku po prostu. Ej, są tam te zombiaki. O kurczę, to chyba jest ten moment, w którym ja wyciągam swoją potężną broń, która robi wrażenie.
Faktycznie to jest pole golfowe. <laughs> To nie jest złomowisko.
Gdzie?
No patrz, tu jest dołek.
Ej, musimy kulki. Musimy 3 kulki znaleźć, pamiętaj, bo kolega stracił. Ej, tu jest wózek!
No on...
Jakby się nim dało jeździć, ale bym se pojeździł takim wózkiem, ale zapadł się pod ziemię, nie wiadomo czemu. No dobrze, zombiaki, tak? Okej, uwaga, ładuję. BUM! Okej, teraz dobre pytanie, czy one nie żyją?
Nie, one jednak żyją! Sharikan!
No nie ruszę się. O, umarł. Znaczy, okej, <laughs> nie wiem, co mu się stało. Ej, masz coś do jedzenia, bo ja zaraz umrę z głodu.
Na szczęście mam paprykę.
Papryczkę masz.
Ale to jest moja ostatnia.
Czekaj, a tego się nie da wziąć?
On chciał kije golfowe.
A to jednego kije chodziło. No to zbieraj kije. No dobrze, tam widzę kolejny kij, albo przynajmniej zombiaki. Puu! O, się to tak długo ładuje. Bum!
O, daj mi strzelić.
One nie żyją? Weź sprawdź, czy nie żyją. <laughs> Popchnij je. <laughs> Czemu one mogłyby się przewrócić albo coś.
<laughs>
Dobra, masz, strzel sobie z tego.
Nie żyją. Tu tylko 5 pocisków zostało.
No, ale tobie wystarczy jeden. Teoretycznie tego zombiaka da się chyba na hita załatwić, z tego co wiem.
Dobra.
Jak obok stoją, to chyba dwa razy trzeba strzelić. No strzel.
Piu, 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 piu.
To ładujesz.
O, <laughs> nie trafiłem!
Ale trafić! No trafić musisz, no! No na hita bierze, one w ogóle... <laughs> Nie wiem, co się im dzieje. Jakbym miał ocenić to, czy czarną dziurę, to chyba to jest lepsze niż czarna dziura. Raz to ma więcej naboi, a dwa przynajmniej coś robi. O, tu jest kolejny patyk.
Ja oczyściłem kolejny. To ty musisz tamten wziąć, a ja wezmę trzeci.
O! Rozwaliłem ich. Trzech rozwaliłem za jednym strzałem. Dobra, ta broń jest całkiem mocna.
Uuu.
Do plecaczka wsadzam sobie wszystko.
Ej, to może dostaniemy wózek golfowy.
Ej, bez kitu. Ale by to był sztos. Wtedy będziemy robili? Będziemy się ścigali. Ty na desce, a ja na tym golfickim pojeździe. Ej, wiesz co jest ciekawe? Jak wsadzę sobie tą broń do plecaka i wyciągnę z powrotem, to mam z powrotem 9 naboi. Cały magazynek.
O!
O, dałeś mi wszystko! Co ja dostałem?
Dostaliśmy old buggy.
Co to są old buggy?
No to jest jakiś samochód, pojazd.
A, taki ten, zardzewiały bez opon. Super, dziękuję ci, kolego. Naprawdę super, fajnie. A, to możesz sobie wybrać! Tutaj jest, popatrzcie, to jest taki salon samochodowy. To możesz wybrać ten, tu jest trochę mniej rdzy, jakbyś chciał.
O! To ja bym chciał ten golfowy. <laughs> Albo coś, co lepiej skręca.
Do tego nawet się ciężko wsiada.
O nie, to jest tato, nie!
O nie! Tylko nie przeszkody na drogach.
Tu jest tunel miłości.
O co ty gadasz?
A ja tym nie przejadę, <laughs> nie ma opcji.
Nie ma opcji. <laughs> Czyli co?
Sharikan, taktyczny upgrade samochodu.
<laughs> Taktycznie to my na ten próg nawet nie wjedziemy, a co dopiero od tunelu miłości.
No bo to próg zwalniający.
Jeju, naprawdę.
Utknęliśmy.
<laughs> No ja. Użyję mojego potężnego kamerdolca. Albo czarnej dziury, jak się wkurzę zaraz. Tu, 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 tu.
Naprawiłem.
<laughs> To mój kamień naprawił!
A wystarczyło tylko wyłączyć silnik.
A, okej. Tak naprawdę to ja naprawiłem i wszyscy to dobrze widzieliśmy. A ja umieram z głodu!
No, musimy zatrzymać się gdzieś. No właśnie!
Ja umieram z głodu! Ja już umieram! O, to jest ten moment. Gregory, nic ci nie zostawiam w spadku.
Co? Zostaw mi asa!
Co? No tu jest domek, mógłby to... A nie, to jest sklep jest.
Nie, to jest sklep. To była Biedronka.
A to nas nie stać. To wolę umrzeć, niż zapłacić tym darmozjadom.
A tutaj nie ma jedzenia.
Jak to nie ma jedzenia?
<laughs> Jest to śniadaniownia, ale tu nie było jedzenia nigdy.
No jak? No Big Daddy, no i umarłem. <laughs> Jak sobie siedzę słodko. Free revive! Woo! Ja żyję!
No, to ja muszę się cofać. Myślałem, że zrespisz się przy samochodzie.
Jesteśmy przy Dinner Dandy.
Och.
Nie chcemy się tu zatrzymać czasami?
Naprawdę tam nie ma <laughs> jedzenia.
Jak nie mają? Tam kucharze są sami, oni muszą mieć jedzenie. No.
Tam był Tam jest pączkomat! Tam jest ten gun do zamieniania pączków, dobra.
No. Ej, ja chcę postrzelać moją bronią na kamienie, okej? No, więc proszę mi tam wejść i ich zagrować wszystkich tutaj. Sru!
Strzelaj! A!
Sru! Czekaj, nie trafiłem!
No to traf!
Teraz trafiłem! Czekaj, o, muszę przeładować, poczekaj. <laughs>
Poczekaj!
Bum!
Sharikan!
No trafiłem, no co jest?
Już nie jestem głodny!
Udało się, pokonałem ich!
Idzie!
O Boże.
Pamiętaj, on zionie pierdami z pupska!
O nie! O nie! On nie może przejść przez to! Ile trzeba kamieni, żeby pokonać bossa? To jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że zaraz mi się skończy amunicja w tym super wypierdzianym Meteor <laughs> Destroyerze. No umrzyj, że na kamienie nerkowe czy coś. O Boże, walił meteory, deszcze, kwasy. O, jest, udało się! Ale... A, bo to ty strzeliłeś. No wiesz co?
Dobra, szybko do samochodu!
Nie, nie jadę nigdzie, jestem zdenerwowany. 500 robuxów wydałem na MS Destroyera i co? I jest do dupy, ale nie w takim sensie, jaki ja bym sobie oczekiwał. I jestem niezadowolony z tego powodu. Ej, ty też jesteś zielony.
No i... No tak, bo śmierdzę.
<laughs> Okej. Zamieniasz się w Hulka teraz.
Hulk miażdżyć!
Będziesz super silny albo super głupi po prostu.
Zielony?
<laughs>
Ja mam 50 na 50.
A możesz podnieść samochód jedną ręką?
Nie.
Czyli już wiemy w takim razie, jakie moce masz od Hulka. O nie, to jest ten.
Tak, to jest to i właśnie on!
Oho. Jedź! O Boże. Nie tak ostro!
No nie. <laughs>
Nie tak ostro jak po kebabie.
O!
No i właśnie się skończyło.
Bo to się zawalało. Upgrade samochodu! Tak, dostaliśmy! Sharikan, mamy golf cart!
Co ty gadasz? Czekaj, muszę zobaczyć. O mój Boże. Poczekaj, muszę go pomalować. O, jest. O kurde, dobra, ale wali po oczach. Myk, bierzemy taki. Dobra, mamy to. Mam super wypierdziany pojazd, a ty go przyczepiasz i lecimy tam, tak? Mam nadzieję, że nie trzeba będzie kodu. Bo, albo że ten kod jest taki sam.
Nie, bo nie no, kod jest do bunkru.
Mam nadzieję. Patrz, jaki wypierdziany mam pojazd. I tego trzeba też złożyć.
Składaj i <laughs> przekajnij się nim.
<laughs> Aż się boję trochę. Jaki on ma mały silniczek, taki maciupieńki ma. I taką małą chłodnicę ma też do tego. Ojejku, jaki słodziok. No nie mogę. Zatankuję tu coś do niego. Uwaga.
No.
Sru. Okej, to już skręca 1000 razy lepiej niż nasz poprzedni samochód. Myk, patrz jak jadę! Jestem prędkością. Ej, 60, 70 na godzinę to jeździ.
Ej, faktycznie to jedzie na szybciej.
I nawet... Ej, no nie może być. To coś jeździ szybciej niż te wszystkie samochody inne, które mieliśmy. Patrz, jaki piękny. Neonowy, taki cyberpunkowy.
Dobra, teraz miejmy nadzieję, że nie przyczepiłem samochodu do ziemi i jedziemy.
Ja też, bo widzę, że dwie linki masz.
Tam są trzy.
O Boże.
Tak! Samolot!
Uważaj!
Lecimy na czołówkę!
<laughs> Gdzie ten samolot? A, jest tam z przodu!
Tutaj!
Wow!
Nie, pso!
Ej, trafiłem go! Uderzyliśmy w samolot w powietrzu. Nie wiedziałem, że one mają kolizję nawet. Ej, ten samochód jest naprawdę fajny. W sensie mówię o tym golfowym, nie?
Jest ładny.
Jest ładny, łatwo go zdobyć.
Jest szybki.
I fajnie skręca nawet. Autentycznie on fajnie skręca. Widzowie, 5000 łapek w górę i komentarz, hashtag samochód bojowy golfowy i robimy odcinek, jak się ścigamy po prostu.
Bojowy, golfowy. Sharikan, zbliżamy się!
Gdzie te rakiety są?
No poczekaj, dlatego zwolniłem.
Pamiętaj, że musisz usiąść na rakiecie i ja cię wystrzelę.
<laughs>
<laughs> Możemy wózkiem podjechać tam, bo on jest dwuosobowy.
Patrz!
Co?
Nie odczepię cię.
A, no tak, racja. O, jest! Ej, wielka rakieta jest! No i to robi wrażenie. Ja cały czas słyszę
Traktor?
takie szu, szu, szu jakby.
Tak, bo to jest samolot.
Aha, dobra, powiedzmy, że to rakieta robi takie dźwięki.
Weź kamień, weź swojego duper asa pasa.
Aha. Dobra, będę rzucał kamieniami do nich. Jak zobaczą taką technologię, jaką my mamy na ziemi, no to myślę, że uciekną.
Uratujemy świat przed kosmitami! Patrz, jest jeden!
Ej, ale ta rakieta jest ze złomu! No przecież to jest ze złomu zbudowana rakieta!
Ona zardzewiała po prostu.
No matko. O nie, to kosmici są! A nie, czekaj. A, on gryzie! Cholera. No nie wiem, bo on wygląda, jakby był cywilem i chciał uciec stąd. Jakby był...
Przecież on zielony jest cały.
A to nie oceniaj po prostu. Może jest wystraszony. To jest, no cóż, jaki kraj, takie NASA, tak?
Patrz, silnik. <gasps> Patrz!
A, silnik, to do rakiety trzeba wsadzić.
To jest nail gun?
<laughs>
Tak, a to jest nail gun.
A, pana to, pa, pa. Widziałeś to? Epickie!
Nowy rok!
Epickie!
Pa, ile czołgów! Jakbyśmy sobie nie mogli naprawić jakiegoś.
Rakietę zbudowali tutaj ze złomu, więc wydaje mi się... A tu prom kosmiczny jest nawet, też ze złomu zrobiony.
<gasps>
No dobra, to jak się steruje rakietami? Bo ja nie ominąłem to chyba w szkole, jak byłem.
A tu nie ma autopilota?
<laughs> Alexa, zawieź mnie na Marsa. O, komputer jest. To tu trzeba coś pewnie wcisnąć. Ty pa!
Fortnite!
Uploading robię! Dobra, szybko musisz tam Pokemony z dyskietki!
Co ty uploadujesz?
Pewnie trzeba bronić, bo tu będą nas atakować za niedługo.
Idę na górę!
Nie jak na górę!
No mam siadać na tym, mówisz!
Co? A, no tak, ale jak tam wejdziesz?
Jest drabina obok.
A, faktycznie. To idź szybko, masz 95% jeszcze. Oni nas... Co to takie duże wyszło?
Tak, bo oni tutaj atakują nas, Sharikan!
No ale to musisz mi... No, ja mam broń jakąś? Ja nie mam takiej broni.
To masz!
<laughs> Okej, a ty masz coś innego?
Mam.
A! What? Go away!
A! No nie, jak chowam plecaczek!
Jest!
No nie chowaj pleca, czemu? Ej, ja z tego strzelam, oni... Amelinowi są jacyś. Musimy, teraz jest epicka walka z zombiakami, żeby wystrzelić rakietę w kosmos i powstrzymać nalot kosmitów. Uratować nas może jedynie kapitan Gregory. Kapitan Gregory.
Czyli jednak nie mogę na niej usiąść.
No musisz. Jak będzie tam 90%, to pobiegniesz na górę. No zrobisz to dla ludzkości, prawda?
<laughs> Wiedziałem, że mój tyłek jest przeznaczony do większych celów niż tylko do kupsztania.
No. <laughs> Dosłownie jest do większych celów. 45% dopiero. Jeszcze burza jest, no ja nie mogę.
Sharikan piorun na mnie walnął!
Ej, wybuchowi wchodzą teraz.
Mile jeszcze!
60, nie, 69, 59. Co się dzieje? To zepsuł się licznik. Musisz usiąść na tym, bo antena Wi-Fi nie łapie zasięgu.
To dobra, to biegnę tam!
Szybko, bo mamy radiówkę z Nostrady.
Jestem w stanie wejść na platformę, ale nie na rakietę.
Musisz zrobić skok wiary. Niczym asasyn.
77 jest!
Już za niedługo wystrzelimy rakietę, a w zamian otrzymamy...
Co to jest?
Kamieniami rzucają, oni też mają broń, też pewnie premium kupili. Mamy ostatni magazynek.
No jak to masz? To oszczędzaj!
No bo na początku... O, jest! Udało się! Platforma się rozwaliła, patrz! Wielki penetrator leci kosmitów rozwalić. Do widzenia!
Wow! Ale wracaj, bo jeszcze ja nie siadłem tam!
<laughs> Leci, patrz! O, i co?
No i co? Halo?
No leci, czekaj, bo to daleko jest do Marsa, nie?
Aha, Velocity Karabin!
O, poka mi to! Tam jest drugi. Ło, to strzela kostkami lodu! Ale super! Nie no, do dupy to jest.
No i tak dla Sharikan i właśnie to jest nasza nagroda za uratowanie Ziemi.
No to wydaje mi się, że tu nasza historia się kończy. Chyba że chcesz jeszcze usiąść na moim znaczy co? Ja wracamy do domu, Gregory. <laughs> Moi kochani, jeżeli odcinek wam się podobał, to koniecznie zostawcie suba z dzwoneczkiem oraz łapę w górę pod tym odcinkiem i napiszcie, jakie jeszcze wspaniałe odcinki chcielibyście zobaczyć z Dusty Trip u mnie na kanale. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!